Tita tu, pita tu ta kurwa. Witam w ostatniej części naszej relacji z dzisiejszego turnieju Pucharu Świata Online. Przed nami Garmisch-Partenkirchen i droga do tego, żeby jak najszybciej wyjść z letargu drugiego kryzysu dzisiejszego, bo to druga taka sytuacja, kiedy kilka konkursów z rzędu mamy pechowe wyniki pojedynczych skoków, ale jednak tutaj w Garmisch seria próbna nieudana. Na razie 128 metrów te kwalifikacje chciałoby się jak najszybciej zapomnieć na pewno. Rywale na poziomie wyraźnie lepszym, ale cała nadzieja w tym, że w konkursie będzie lepiej. Tutaj jednak jest próg łatwiejszy niż na skoczni w Bischofshofen, więc jest nadzieja, że tutaj te błędy będą skorygowane bardziej efektownie. Trzymajmy kciuki, na próbę było dobrze, więc jest szansa. No i będzie ta szansa wykorzystana. Piękny skok, jak na nas. 136,5 metra, no ale na półmetku szału nie będzie. Z Sitarzem <laughs> nie przegraliśmy, co ciekawe. Wygrywamy z nim wyraźnie na półmetku. No ciekawa sytuacja. Sensacyjna. Wygrywamy starcie z Sitarzem i teraz walczymy o więcej oczywiście. Nie będzie to pewnie łatwe, ale skok finałowy mógł się podobać. 135,5 metra i miejsce siódme. Jest przełamanie. A Sitarz w obu seriach był od nas słabszy. Wolnikowski wygrywa konkurs, drugi Szczepaniak, trzeci Muszyński. My na siódmym miejscu. Dla nas optymistyczny oczywiście scenariusz. Plus jeden punkt odrabiamy w klasyfikacji. I chwilę trwaj, po prostu. Krzysztof Janeczko też był wysoko w tym konkursie. Tak na marginesie. Przed nami Engelberg. Duża skocznia w Engelbergu, rozmiar 140 metrów. I cały czas 11 zawodników na starcie. No i próbujemy. 13 belka startowa. Próbujemy coś tutaj jeszcze zaczarować. Żeby jeszcze może ten Engelberg coś tam nam dał dobrego. Dobry skok próbny. 132 metry, noty 19. Weren nie odbył skoku próbnego, więc ciężko przewidywać, czy byłoby miejsce ósme, czy nie. Ale nie jest źle. Jak dołożymy 3 metry, będzie jeszcze piękniej, bo wtedy stracimy walkę nawet być może o podium. No ale trzeba będzie dołożyć 3 metry. A to już może być rzeczą trudniejszą, bo to zawsze taka rotacja w powietrzu. To jest kwestia rotacji w powietrzu, to ona daje te 2-3 metry różnicy. Teraz fatalnie. Fatalnie z naszej strony. Walkę, której miało już nie być, tak naprawdę. 126,5 metra z upadkiem. Odległość już była słaba, a my jeszcze dodatkowo dołożyliśmy tutaj upadek. Warunki były trudniejsze. Nie było co zwalać winy na odległość, trzeba było wylądować bezpiecznie, ale my myśleliśmy, że warunki były optymalne. No i taktyka była inna. Teraz znowu warunki złe, 125 metrów, no i miejsce ostatnie, bo wtedy były zbyt duże. A więc znowu ta wpadka w postaci ostatniego miejsca, ale przez pierwszy skok właśnie. Jedna wpadka, a kosztuje dużo. Rating minus 2, 1016 w tym momencie. Mamy jeszcze 6 konkursów, by ten rating odrobić. A brakuje nam 7 punktów do tego, by rating nie był ujemny z dzisiejszego turnieju. Wolnikowski jest już pewny triumfu w dzisiejszym turnieju.
Także on może spokojnie, już mógłby nawet opuścić turniej równie dobrze. Przed nami duża skocznia w Renie. Nasza życiówka z turniejów 138,5 metra zobowiązuje do tego, by choć powalczyć o coś dobrego. Nie będzie to łatwa walka, ale skok taki sobie. 124,5 metra, noty po 18,5, siódma lokata. Teraz wszystkie ręce na pokład i dać się więcej w konkursie. Bo ten skok oczywiście był z rezerwami. Widzieliśmy to dokładnie. Teraz lepiej na progu. Będzie dłuższy, ale niewiele dłuższy. Oj, oj, oj. 123,5 metra, jakby brakowało noszenia w tej drugiej fazie. Nie wiem, czy takie miałem tylko ja wrażenie. Szczepaniak kompletnie przepadł. Mamy szansę tylko na miejsce dziewiąte, ósme ewentualnie, gdyby Janeczko tutaj popsuł skok. Rywale ze zmiennym szczęściem. Weren tylko siódmy. No tak, powiem szczerze, <laughs> że niby skok wydawał się dobre, ale na skoczni w Renie takie skoki nie są dobre. Normalnie by to był dobry skok, ale nie na Renie. Seria finałowa u nas lepsza, 128,5 metra, dzięki temu bronimy miejsca 10, ale zabrakło nam szczęścia do miejsca 9. A więc rating -1 chyba w tej sytuacji. Wolnikowski wygrywa konkurs, pieczętuje po raz kolejny swoją przewagę, a my tracimy punkt, no właśnie. Andrzejczuk pozostanie 11, my na 10. miejscu też się utrzymamy oczywiście. Zostało 5 konkursów. 5 ostatnich aktów dzisiejszego turnieju Pucharu Świata online. Teraz 11 zawodników w starcie, także tu w tym aspekcie. Przed nami ósma belka startowa. No i naszego szczęścia, chociaż oczywiście to szczęście bywa czasem przewrotne. Nowy skok próbny. 126 metrów, wysokie noty, C9. Jest trochę optymizmu, ale wiemy, że optymizm taki złudny, no bo jednak każe nam trzymać dystans. Jakby nie patrzeć. Fatalna próba w konkursie. Także był optymizm, ale szybko się zmył, bo w konkursie znowu błędy. 107 metrów, noty 18. Jedyna pociecha to ten telemar, który się pojawił, ale rywale wyraźnie z przodu. Z różnym szczęściem, ale jednak przewagę mają dużo nad nami. Szykuje nam się znowu tutaj porażka. Choć drugi skok będzie dużo lepszy. I aż szkoda, że ten pierwszy był taki zły. Ten drugi 129,5 metra, wysokie noty, bardziej na poziomie czołówki. No ale niestety wpadka z pierwszej serii nam kosztuje miejsce ostatnie. Chociaż na to nie zasłużyliśmy, no bo dwie próby na 3 były udane. Także tu niestety rating -2. Znowu niefortunna sytuacja, zostały 4 konkursy. Weren trzeci w turnieju i do końca tego trzeciego miejsca będzie na pewno starał się bronić. Przed nami Oberwiesenthal. Skocznia, punkt HS 105 metrów. Zobaczymy, w jakim stylu się zaprezentujemy na tej skoczni. Dziewiąta belka startowa.
No, Oberwiesenthal, rozmiar 105 metrów. Próbujemy zaczarować tę skocznię. Dobry skok próbny, gdyby nie upadek. 99 metrów, to nie był zły wynik, jeśli chodzi o odległość, także jakieś tam szanse mamy wywalczyć o przełamanie ratingowe. Nie będzie łatwo, no bo wiemy, to są ostatnie momenty, więc test jest jeszcze większy, bo tego czasu nie ma, jest zbyt dużo, by ten rating odrobić. Szansa jest, ale trzeba ją będzie wykorzystać. No, nie można tego puścić płazem, trzeba walczyć do końca. Ten skok dobry. 101 metrów, noty 19 na półmetku będzie wysokie miejsce, tylko pytanie, które? Siódme. Z Wolnikowskim ex aequo. Niewielkie straty do wyższej lokaty, a więc jest o co walczyć w serii finałowej. Jest o co walczyć, tylko że my nie trafimy tym razem na progu dobrze. Z telemarkiem lądujemy, ale tylko 95 metrów, miejsce tylko 10. Weren wygrywa konkurs dość szczęśliwie. Drugi Feder i Wolnikowski. Także tak to wygląda. Men przeżywa tym razem. No. Mamy jeden punkt do tyłu. Men ma 4 punkty do tyłu, także to bez porównania chyba te straty. Jakbyśmy mieli tak sobie analizować. Przed nami Liberec. Akurat podobnie jak Bischofshofen, jest trochę trudną skocznią pod względem rozbiegu. No ale ostatnim mamy tu mniej wpadek niż na Bischofshofen. Na Bischofshofen mamy trudniej. Chociaż z drugiej strony, tak jak mówię, no można sobie gdybać. Mamy dobry skok w Libercu, bo trafiliśmy w miarę na progu. Odległość 129 metrów. Noty 19, 19, proszę zobaczyć, piąte miejsce. Także mamy szansę, by tu w Libercu akurat mieć w miarę dobre próby. Czy dadzą nam rating? Nie wiemy. Ważne, żeby walczyć. Żeby te skoki dawały jakieś poczucie, że my potrafimy tutaj coś jednak osiągać. Ten skok podobny do próbnego. 128,5 metra, noty 19, 19,5, siódme miejsce z Werenem ex aequo, to ciekawe. To ciekawe, siódma lokata. Walczymy o więcej w serii finałowej oczywiście. Nie będzie to pewnie łatwa walka, no bo to walka ze słabościami przede wszystkim. Ten drugi skok będzie asekuracyjny z naszej strony i krótszy. 119 metrów. Unikamy porażki totalnej, ale mamy tylko dziewiąte miejsce. Popsuł Andrzejczuk, popsuł Muszyński, my psujemy i psujemy sobie dzięki temu miejsce ósme, bo mogłoby być miejsce ósme, gdybyśmy mieli podobny skok do pierwszego. Rating bez zmian na szczęście, no bo jednak dwóch zawodników pokonaliśmy, więc rating nie mógł spaść. Pozostałe dwa konkursy. Wolnikowski ma prawie 1000 punktów przewagi nad drugim Federem. Także dzisiaj knockout Wolnikowskiego niezaprzeczalny. Przed nami Einsiedeln tym razem. Rozmiar skoczni 117 metrów. No i zobaczymy. Ósma belka startowa. Rozmiar skoczni 117 metrów.
No i ten początek 104,5 metra. Szału nie ma. Noty 19 niewiele to zmieniają. Mamy tylko 10. miejsce. Tylko 10. miejsce. Nasz rating wygląda jak wygląda. Próbujemy tutaj teraz w konkursie jakoś się odnaleźć. No, teraz 110,5, noty 19, ale rywal tradycyjnie z przodu. Miejsce będzie 10. Ale z perspektywą 9, bo tracimy niewiele do 9 miejsca, więc może szczęście dopiszę w serii finałowej i powalczymy o to miejsce 9 chociaż. Które pozwoli zachować rating. Niestety nie powalczymy. Skok finałowy gorszy, 106 metrów, ale mamy trochę szczęścia, bo Men i Janeczko popsuli skoki, Andrzejczuk niestety poprawił się. 9. miejsce, gdyby Andrzejczuk miał jak my problemy, mielibyśmy miejsce 8. Zabrakło trochę szczęścia, ale z drugiej strony mamy trochę szczęścia, bo rating utrzymamy na tym poziomie, co jest. No i został ostatni konkurs. Wolnikowski spokojnie na prowadzeniu, oczywiście przewaga 811 punktów. Ostatnia skocznia to skocznia w Ljubnie. Skocznia w Ljubnie na sam koniec, na deser. Zobaczymy, z jaką historią się spotkamy. Dzisiaj nie było Park City, ale Park City długo nie było w ostatnim czasie, w tych naszych turniejach, w których braliśmy udział. Ljubno, seria próbna nieudana. Będzie problem, chociaż rywale też pokazują, że mogą mieć problemy. Muszyński nie poradził sobie przeciętnie Szczepaniak, bo nie miał tutaj zbytnio argumentów. No zobaczymy, nasza siłka jest dobra, więc teoretycznie strasznie dobre skakanie tutaj na tym obiekcie, więc miejmy taką nadzieję, że jednak przejmiemy tę klątwę z serii próbnej. No i jest lepiej. Jest lepiej. 88,5 metra, noty 19, na półmetku szóste miejsce. Jest trochę optymizmu. No bo jeśli skok będzie podobny w finale, no to mamy gwarancję, że nie zajmiemy ostatniego miejsca w tym konkursie. Wyskoczymy jakoś honorowo ten konkurs, ten turniej cały dzisiejszy. Ten drugi skok gorszy. 84 metry, wysokie noty, no ale mimo tej dobrej oceny od sędziów mamy miejsce ostatnie. Szkoda, bo szansa była na więcej. Ważne, że nie ma wpadki z serii próbnej, kiedy kompletnie przepadliśmy, no ale potencjał był większy. Wiemy o tym doskonale. Kończymy z ratingiem magicznym 1010 i jutro będzie trzeba zrobić wszystko, by ten rating poprawić. Wolnikowski triumfuje wyraźnie, chociaż no, nie muszę nic udowadniać. Ostatni konkurs też wygrał, pieczętując swój triumf w całym turnieju dzisiejszym. Drugi Feder, trzeci Weren, któremu udało się te trzecie miejsce utrzymać do końca tego turnieju. Ale rating, nie wiem, czy akurat dobrze się mu wyszedł dzisiaj.
Bo dzisiaj tylko 9 konkursów na podium, czyli raptem 1/4. Na niego to statystyka nie jest zbyt zadowalająca. Czwarty Sitasze, piąty Szczepaniak, szósty Miłek, który gdyby wygrał do końca, pewnie pokonałby Ferena i Federa. Wolnikowski pewnie niekoniecznie by dał tutaj się wyprzedzić. Siódmy Marcin Przybyła, ósmy Muszyński, dziewiąty Men. My na 10. miejscu honorowym dla nas, no bo na 30 startów mieliśmy kilka przebłysków. Szkoda, że netto wyszliśmy na minus. Na pewno szkoda tej sytuacji. Andrzejczuk oczywiście 11, 12 Janeczko i Stelfajnum na końcu, który był tylko przez pierwsze dwa konkursy. Następny Puchar Świata online w sobotę, a za dzisiaj pięknie dziękujemy. Zerkamy na loty. No zobaczmy, czy w Szklarskiej Porębie oni są mocni. Janeczko i Hybert. Czy mamy szansę z nimi rywalizować? Najpierw seria próbna. Nasza życiówka 240 metrów. Tak, mamy szansę. Ich próby są na naszym poziomie życiowym. Także szansa będzie. Ale zanim my, proszę Państwa, przejdziemy do tego naszego mini turnieju, to zerkniemy, czy już jest po pojedynku tenisowym. Zerkniemy, czy tu już jest po wszystkim. Nie. Nie jest. 1-1 w meczu. I trwa trzeci set. Zobaczymy, jak sobie radzi Maja w tym secie. Risk zaczęła od prowadzenia. I Risk ma przełamanie. No, no, no. Tak, Risk wygrała drugi set 6-1. No, ale trzeba tutaj gonić wynik, bo tu jeszcze przecież jest szansa, żeby to wygrać. Żeby wyszarpać tą grę. Trwa seria Amerykanki. No bo trwa seria. No jeszcze zerkamy na pojedynek Katarzyny Kawy. Starcie z Polek z Włoszkami. 1-1. A pojedynek Katarzyny Kawy został przesunięty na 19:50. Już powinien się rozpocząć, ale jeszcze chyba się nie rozpoczął. No dobra, proszę Państwa, przenosimy się do tego naszego turnieju w lotach. Tylko pytanie, czy nam się opłaca. Men sobie skacze w Pucharze Świata, a my za chwilę tutaj dołączymy do naszych zawodników. Harrachov na początek. To ostatnie minuty poświęcimy właśnie na ten turniej, próbując ten rating poprawić. Nie będzie pewnie łatwo, bo to zawodnicy z wyższej półki, ale w lotach wszystko zdarzyć się może. Piąta belka startowa. Mocny wiatr.
My spóźniamy lot, więc seria próbna dla nas nie będzie udana. Nie będzie łaskawa seria próbna. 140 metrów, rywale ponad 200. Też potrafimy tak polecić. Ja nie mówię, że nie. My też potrafimy. Pokazuje to historia. U nas tradycją jest tutaj skakanie ponad 200 metrów, jeśli trafiamy na progu. Jeśli trafiamy, to lecimy. I teraz też chyba polecimy. Ta trajektoria będzie obiecująca. Zobaczmy. 208,5. To co mówiłem. Janeczko wyraźnie z przodu, ale walczymy o drugie miejsce. Różnica jest nieduża między miejscem trzecim a drugim, więc mamy o co powalczyć. Z Hybartem o drugie miejsce. Nie będzie to pewnie łatwy pojedynek. Musieliśmy zaryzykować wyjście z progu, które na szczęście nam wyszło, jak powinno. Drugi lot trochę lepszy od pierwszego. 218 metrów, ale mimo tej poprawy przegrywamy minimalnie. Minimalnie przegrywamy, tracimy punkt ratingowy. Przed nami Velingrad. Druga potyczka to Velingrad. Tych pojedynków wiele nie pozostało nam do rozegrania, bo czasu mamy niedużo. Także trzeba wykorzystywać każdą okazję. Teraz Velingrad, 300-metrowa skocznia, 10. belka startowa. No, seria główna 201,5. Rywale ze zmiennym szczęściem. Jest szansa wygrać. Jest szansa. Tu szansa się rysuje. Nie będzie łatwo, ale przy odpowiedniej taktyce mamy szansę tutaj coś ugrać. Zrewanżować za poprzedni konkurs. Teraz 200 metrów prawie. 199,5 jest szansa na coś dobrego. Hybart wyraźnie z przodu. On sobie poleciał 240 metrów. Ktoś zapyta jak? Jak my ledwo 200 metrów tutaj musnęliśmy. A on sobie poleciał 40 metrów dalej. No niesamowita sytuacja tutaj. Na jego korzyść oczywiście. My w serii finałowej troszkę lepiej. 210 metrów. W walce o te drugie miejsce co najmniej w tym konkursie. Patrzymy, czy się uda. Udało się to drugie miejsce. Chyba to puszcza grę. Nasz rating jeszcze nie uratowany. Została ostatnia potyczka Zelden. Ponieważ mamy tylko jednego zawodnika w rywalizacji, więc tylko jeden konkurs zagramy jeszcze sobie. W Zelden właśnie, w Austrii. Skocznia, która będzie gościła w turnieju Austrii drużynowym. 16. belka startowa. Próbujemy się sprawdzić na tym obiekcie. Nie będzie łatwo, bo Janeczko pokazał, że czuje dobrze się na tych skoczniach. 234 w serii próbnej lepszy Janeczko o te kilka metrów. Kilka, no bo to przewaga między 10 a 12 metrów. To nie jest miażdżąca przewaga, ale